Ale bym psychicznie nie wytrzymał tej odpowiedzialności. Doszło do mnie, że ja nie mógłbym kolegom spojrzeć z teamu w oczy, że to przeze mnie coś się za przeproszeniem zesrało. Że to ja na mojej zmianie doprowadziłem albo do wypadku, albo coś, co nie jest nawet związane z... To nie jest moja wina, bo się coś w samochodzie popsuło, ale na mojej zmianie. To ja was muszę przepraszać.
No.
To
Miałem tak raz, bo raz tylko nie ukończyliśmy tego wyścigu w Dubaju, chyba z 5 startów, które miałem przyjemność tam, w których miałem przyjemność uczestniczyć i to właśnie z mojej winy nie dojechaliśmy do mety. Mnie wyobracało, byłem świeży samochód, 6 rano, pełny zbiornik, 120 litrów i tak mi się źle bułowato jechało tym samochodem od początku tej mojej zmiany. Mówiło się, że o świcie jest najwięcej wypadków i najwięcej rozbitych samochodów. Ja mówię, dobra, ale już przełamana jest ciemność, widzę, pojadę. I tak starałem się walczyć z tym samochodem. On mi się nie układał jakoś pod nogą. Strasznie mi się dziwnie to auto prowadziło, niedogrzane opony, dużo paliwa, wyobracało mnie i chciałem, i zgasł mi samochód i ja się jeszcze toczyłem do tyłu, a już chciałem go szybciutko odpalić, żeby bum, kopnąć w gaz i odjechać. I jak się tak toczyłem, toczyłem, to tak bum, i przywaliłem tyłem w barierę, a 911 nie wali się tyłem.
już...
To nie jest dobre ani zdrowe. Zjechałem do pit stopu, ale okazało się, że mocowanie silnika jest delikatnie przekoszone i szef zespołu powiedział koniec wyścigu. Weź to przełknij.